No siema. Miała być łatwa robota, jeżeli chodzi o czujnik, właściwie rurkę czujnika spalin, która była zapchana. Sama rurka została odepchana, ale pojawił się problem urwanej śruby. Także teraz mam duży, duży problem. Nie wiem, czy będziecie to widzieć, ale pokażę Wam to przez lusterko, bo ciężko będzie pokazać. Jest to ta śruba tutaj. Ona została urwana przy próbie odkręcania. Zaraz Wam pokażę to z bliska. Pokażę Wam to z bliska. Jak to wygląda. Uda mi się czy nie uda. Kurde, jest problem. Pokażę Wam z bliska, jak to wygląda. O, widać ją tam, tak? Jest urwana. I problemem jest to, że nie ma jak się tam dostać. Nie ma jak odkręcić. Próbowałem to wykrętakiem odkręcić, ale trzeba będzie chyba odkręcać turbo. Także więcej pracy mnie czeka. Widzicie, jakie tu jest dojście. Mało miejsca jest. Ręka jedynie co wejdzie, a reszta nie wiem. Będę jeszcze tutaj kombinował, jak to rozwiercić właściwie, bo tylko jedyny sposób rozwiercić delikatnie i wykrętakiem jeszcze próbować nagrzać i wykrętakiem próbować to odkręcić, o ile mi się to uda zrobić. Także tak miało być. Łatwo, prosto. Miałem to zrobić w jeden dzień, a już trwa to trzeci dzień. Także oczekujcie filmu z naprawy tego. Także poinformuję jedynie, jak mi się uda to rozwiercić tutaj, odkręcić tą śrubę. Jeżeli nie, no to będę odkręcał turbo, o czym będziecie wiedzieć. Także pozdro, hej.